Cześć, dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Przychodzę do Was z króciutką informacją, bo być może nie każdemu z Was wyświetlają się moje posty, które daję na YouTubie. Jeżeli chciałbyś, chciałabyś skorzystać z czytania u mnie promocyjnego, to właśnie od dziś do jutra, do godziny dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt dziewięć obowiązuje u mnie promocyjne czytanie, czyli w cenie stu dziesięciu złotych zamiast stu pięćdziesięciu możesz zadać pięć dowolnych pytań. Kontakt ze mną poprzez mail, który znajduje się w opisie pod filmem tinatarot dziewięćdziesiąt małpa gmail kropka com i od otrzymania wpłaty w ciągu dwudziestu czterech godzin zrealizuję czytanie w formie nagrania głosowego, które wyślę do Ciebie w wiadomości zwrotnej. Osoby zainteresowane serdecznie zapraszam. Dziś i jutro obowiązuje ta promocja. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i miłego popołudnia Wam życzę.